Moje historyjki nie są takie genialne, ale spędzam nad nimi ponad 3-4 godziny.
Hejka.
Hej,
Hello!
Siema.
Robimy face reveal?
Katie Policja, OK.
No to ja jestem Nataniel i mam 18 lat i to ja.
Myśli, Boże, jaki on piękny, znaczy okej.
Mój ziom.
Git.
No to teraz ja mam na imię Lukas i mam 18 lat i to ja.
Myśli, chyba się zakochałam.
Reszta policja jadni.
No to ja jestem Wiola i mam 18 lat i to ja.
Jak zawsze najładniejsza.
Reszta policja jadna.
To teraz ja mam na imię Sandra i mam 18 lat i to ja. Co tak jadaczki się wam pootwierały?
Myśli, ona musi być moja.
Reszta policja i just po prostu adna.
Ej, może zrobimy konkurs na śpiewanie?
Katie Policja, OK.
Mam pistolet, dwa naboje, ale gdzie wystrzelić mam? Ja mam zbroję, ty masz zbroję, może mamy nowy plan. Chcę cię kochać bardzo mocno, ty mi dajesz lepszy start. Może jutra tu nie będzie, ważne, że ja ciebie mam. Mamy wzloty i upadki, także buzi, buzi daj. Kiedy stanie ci się krzywda, to ja pozabijam świat. Masz niebieskie oczy, ja niebieskie, chodź do góry gwiazd. Kiedy niebo będzie szare, to ja mam parę
Każdy dał 5 gwiazdek za zaśpiewanie.
Teraz ja.
Dzisiaj mam po co żyć, ciągle spełniam marzenia. Nie śpię, bo gonię sny. Do tańca zapraszam, pa, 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 pa. Moja klamka nabita, pa, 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 pa. Do tańca zapraszam, pa, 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 pa. Moja klamka nabita, pa, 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 pa.
Każdy dał 8 gwiazdek.
Dobra, ja teraz.
Każdy dał 15 gwiazdek.
Teraz ja.
Mam jeszcze pytanie, zostaniesz moją dziewczyną?
Yes.
Sandra, zostaniesz też moją dziewczyną?
Tak.
Będę śpiewać.
Każdy dał 3 gwiazdki. Sandra wygrała.
Dzięki za oglądanie i zostaw chociaż like, bo robiłam to 2,5 godziny.